Cześć, z tej strony Qucyk. Dzisiaj mam dla Was recenzję noży Opinel. Zacznę sobie trochę inaczej niż zazwyczaj, bo od historii. Firma Opinel liczy sobie już ponad 125 lat. Została założona w 1890 roku we Francji i same noże również są robione we Francji. Także nie mamy tu żadnego chińskiego szajsu. Rozmiary tych noży są numerowane od 2 do 13. Z tym, że nie ma Opinela 11, a to ze względu na to, że był zbyt podobny rozmiarowo do dziesiątki i dwunastki, w związku z czym produkowanie jedenastki nie opłacało się Opinelowi i został on wycofany w 1935 roku, o ile mnie pamięć nie myli. Z kolei nie ma Opinela 1, no dlatego, że był po prostu za mały i się w ogóle nie sprzedawał. Został wycofany w 1932 i właśnie od tamtej pory nie ma Opinela 1. Chyba miał 2 cm ostrza, to jest naprawdę bardzo mało i praktycznie nic się tym nie zrobi. A ja mam tutaj ze sobą trzy Opinele, siódemka, ósemka oraz dziewiątka. Moim zdaniem to są najbardziej optymalne rozmiary, jeśli chodzi o Opinela. Nawet na EDC się nada, mimo iż nie mają klipsa, co niektórych może odstraszać. Siódemka ma 8 cm ostrza, ósemka 8,5, z kolei dziewiątka, jak sama nazwa wskazuje, ma 9 cm. Co tu więcej powiedzieć? Stal tych noży. Tutaj siódemka i dziewiątka są z węglówki, z kolei ósemka z nierdzewki. Jakby ktoś chciał wiedzieć, to węglówka, to się dowiedziałem, że jest to stal XC90, a nierdzewka to Sandvik 12C27. Przejdźmy sobie teraz do rękojeści. We wszystkich tych trzech nożach rękojeść jest wykonana z buku. Jest okrągła, co sprawia, że bardzo przyjemnie się wpasowuje w dłoń. Tutaj mamy takie delikatne zwężenie i rozszerzenie przy dupce. Naprawdę rękojeść Opinela to jest jedna z wygodniejszych, z jakimi miałem do czynienia. To są, jak już mówiłem, te są wykonane z buku, jednak przykładowo ósemka, która chyba doczekała się najwięcej wersji drewna i w ogóle wariantów tego noża, Są jeszcze rękojeści z oliwki, z orzecha, z dębu. Jeszcze jest jakieś drewno bubinga, o którym pierwszy raz słyszę. Jest ono dosyć ciemne, żeby nie było, tyle tylko wiem. Także no, ósemka chyba najwięcej ma tych rodzajów drewna. Wszystkie moim zdaniem wyglądają ślicznie. Przejdźmy sobie teraz do blokady. Blokada jest to Wiroblok. Została chyba, z tego co mnie, jeżeli mnie pamięć nie myli i z tego co pamiętam, została ona dodana w 1955 roku i opatentowana również. Pamiętajcie, że Opinele 5 i mniej już nie mają tej blokady. No to ze względu na to, że no po prostu te noże są po prostu za małe. Znaczy nie to po prostu, tylko nikt nie będzie używał tak małych noży do jakichś cięższych prac, w związku z czym no, blokada jest tam zbędna. Jeszcze dodam, że dopiero w 2000 roku dodano to wcięcie tutaj, które umożliwia nam dodatkowe zabezpieczenie noża w pozycji zamkniętej. Przed rokiem 2000 tego nie było. Dalej przejdźmy sobie do głowni. Jak już mówiłem, mamy tutaj dwie wersje stali, węglowa i nierdzewna. Mamy tutaj szlif pełny płaski, co przekłada się na świetne właściwości tnące. W połączeniu jeszcze z naprawdę bardzo cienką głownią, która no, wygina się delikatnie ze względu na swą grubość. Jednak dzięki temu właśnie noże świetnie tną. W kuchni to jest po prostu mistrz. Również w cięciu kartonu prześlizguje się po prostu ten nóż. No muszę powiedzieć, że różnie bywa z ostrością fabryczną. Czasem jest naprawdę bardzo fajnie ostry ten nóż. Z kolei czasem się zdarza, że no, przychodzi tępy i łapie kartkę. Ten ma fabryczną krawędź tnącą, jedynie to przejechałem nim parę razy po pasku i tnie w sposób zadowalający. No, jednak trochę chwyta. No ale to jest ostrość. No, przy takiej cenie nie spodziewajmy się cudów. Myślę, że każdy może sobie w swoim zakresie to podostrzyć. Głownię otwieramy za pomocą wycięcia na paznokieć. Co do otwierania, z tym też różnie bywa, bo niekiedy możemy dostać opinela, który chodzi naprawdę bardzo fajnie i Całkiem przyjemnie, a z kolei na przykład moja dziewiątka chodzi dosyć opornie i niekiedy bardzo ciężko jest wyciągnąć nóż z rękojeści, jak się trochę zastoi. Tutaj Wam sprzedam takiego tipa. Jeżeli właśnie strasznie mocno trzyma Wam się głownia, możecie po prostu otworzyć pierścień i stuknąć o coś. To sprawi, że głownia się delikatnie wysunie, a dzięki temu będziemy mogli sobie o wiele przyjemniej nóż otworzyć. Bez konieczności łamania paznokci. No, co tu więcej powiedzieć? No, cena tych noży jeszcze. No, ósemka waha się mniej więcej w okolicach 40-45 zł, także to jest naprawdę niewygórowana cena i muszę polecić. Naprawdę, za tą cenę to są jedne z lepszych noży. Stosunek jakości właśnie do ceny, <laughs> strasznie się powtarzam, jest fenomenalny i moim zdaniem warto mieć Opinela w swojej kolekcji, czy to z nierdzewki, czy z węglówki, a najlepiej obydwie wersje. Naprawdę. No, moim zdaniem ten nóż jest warty polecenia. No i w zasadzie to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam do komentarzy, do ocen na Facebooka, na Instagrama. No i cześć!